Dzień dobry słoneczka, z tej strony Samiec Alfa i witam was na kanale Ciotki Irse i moim w kolejnym odcinku czwartkowej rozgrywki na, naszej, na naszym kanale, czyli kolejnym odcinku kryształów na obcasach. Słuchajcie, mamy już nowy, piękny dzionek w świecie simowym i ten dzionek jest jeszcze piękniejszy, ponieważ jest właśnie drugi dzień wiosny, czyli jest duża szansa, że będzie cieplutko. Będzie pięknie i wreszcie zniknie nam śnieg. A jak zniknie nam śnieg, to łatwiej będzie nam sprzedawać różne rzeczy, bo generalnie z kasą na koncie mamy trochę słabo. Pokaż rachunki. I będzie jeszcze gorzej, bo bieżące rachunki mamy siedem i pół, siedemset pięć tysięcy sim, siedemset pięć simoleonów, z czego sześćdziesiąt siedem to są stare rachunki, których nie zapłaciliśmy w zeszłym tygodniu. Jej! Tak czy inaczej. E, kontynuujemy rozgrywkę i zerknę tylko, co potrzebujemy. Potrzebujemy wyhodować kryształowe drzewo. Mam nadzieję, że się uda. Kryształowe drzewo jest ok, tylko jeszcze nie, tylko na razie jeszcze przebywa w odosobnieniu szklarniowym, bo jest zima i ono potrzebuje wiosny, żeby działać. Żeby działać, w sensie, żeby urosnąć. A poza tym musimy ukończyć cztery sztuki biżuterii lub klejnotów w stanie skupienia. Ale żeby to zrobić, potrzebujemy dwóch rzeczy. Po pierwsze klejnotów, których mamy, troszkę mamy, więc jest ok. Ale po drugie potrzebujemy pieniążków, których na razie nie mamy, więc co nam zostaje? Jest godzina siódma. Godzina siódma. Gdzie jest... A, powiększę to sobie, bo nie widzę. Bo nie widzę, bo już jestem takim... A gdzież ty zgubiła stół? Tu jest, matko. Ślepy, po prostu ślepy. Eee, podejdź tutaj, idź tutaj. Nie rysuj, nie rób innych rzeczy. Pogoda jest... Eee, jaka jest pogoda? Chłodno. Częściowe zachmurzenie, ale eee, umieść w świecie. Dobra, umieścimy to tutaj. Eee, aha, nie mamy nic z, z towaru, więc towar trzeba sobie szybciutko przerzucić i rozpoczniemy naszą sprzedaż garażową. Eee, niewielkiej biżuterii typu kolczyki, naszyjnik może się uda sprzedać i tak dalej. Mam założone naładowane kolczyki pozwalające na lepsze interakcje. Więc tak, więc będzie ok. Mam nadzieję, że będzie ok.
Swiven.
Obsługuj stoisko.
Nurkska Shararg.
I rozpocznij sprzedaż garażową.
Raymond
Jeśli chodzi o twoje potrzeby, to są w miarę okej, więc nie powinno być z tym problemu. Aczkolwiek jesteś czarownicą, więc myślę, że zainwestuję...
Organon.
A nie, mamy kociołek, bo ciotka nam zrobiła kociołek, więc skoro jest czarownicą, to będziemy mogli robić eliksir wielkich potrzeb, dzięki któremu zaoszczędzimy trochę na jedzeniu, piciu, rachunkach i paru jeszcze innych rzeczach, ponieważ eliksir wielkich potrzeb po prostu nam wypełnia wszystkie paski na zielono.
Babu Morbi.
Więc ten problem nam odpadnie.
Yibs Alfness.
Kto... O, proszę, ktoś dorósł.
Uh, Bobi Vumu.
Dorósł, aż Harjo doro, dorosła, bo jednak dorosła.
Venuza. Asif Chelpa. Wanjin.
E, więc e, tak, więc ktoś dorósł.
Mesaplim Sul.
Więc e, mam nadzieję, że uda się sprzedać. Oczywiście pomijam drobny szczegół, że takie klapki na taką pogodę są umiarkowanie dobrym pomysłem, no ale trudno.
Uh, Agava. Das. Espinal. Zen.
Ale może, yy, może to spowoduje, że ktoś kupi.
Nurba. Oh, Yoyim.
Yy, zachwalaj towar. Yy, aha, powitaliśmy niestety.
Clevite Valno. Renoy Bars Palka Pinar.
Przyjazne.
Ah, Dasu.
Pogawędka, plotka, pasja. Nie, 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 bo, bo będziesz, bo będziesz szaleć z,
Remayu. Caribou.
Mayo.
rozmawiam, z rozmowami i
Pima.
Ah.
innymi rzeczami, a tego nie chcę.
Blashu Organorb.
O, pani wściekła, bardzo widzę wściekłą panią, panią listonoszkę.
Narfa. Izu Whipton Janae.
E, zachwalaj towar. Ciebie to kojarzę, Darling Walsh, ja koja- ciebie kojarzę, bo to jest Sim K, która jako nastolatka i dziecko jest strasznym psotnikiem i robi różne głupie rzeczy, ale widzę, że jako dorosła,
Uh-huh. Chima Kabij. Olawate. Yanshi. Brifna.
że jako dorosła e, z wyglądu się niewiele zmieniła. Dobra, mieliśmy cztery simy i cztery podejścia do sprzedaży i nic z tego.
Hongaloy. Arnard Zerza.
Nie podoba mi się to. Jaką ty masz w ogóle charyzmę, moja droga? Charyzma, umiejętności komediowe, jedynka. Śpiewanie, jedynka. O, ktoś zadufany w sobie. Zachwalaj towar. Nie będę się z wami witać. E, charyzmę masz na trójce, czyli powinnaś móc sobie radzić lepiej.
Yanshi.
To jest mój znajomy.
Remayu.
Zachwalaj towar.
Hanasoy. Spone. Ah.
No, Yui Shimizu.
Ina.
Ta pani, która by podeszła jako pierwsza, nadal się gdzieś tutaj kręci.
Dasu. Remayu. Caribou.
Frombo.
O, mamy czwarty poziom charyzmy. Charyzma nam rośnie, bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Lamisi.
Ale niech ta charyzma nam pomoże w sprzedaży.
Rabina. Benguya.
Aha, od razu mówię, ja trochę odsuwam ekran, ekran, widok, bo dźwięk naładowanych kryształów jest straszny w słuchawkach i generalnie strasznie drażniący.
Blinzel Feed. Verukanevi. Trangela. Ziplu. Yebony. Benja. Uh.
Może nie strasznie, ale drażniący, więc dlatego ten
Guna. <laughs>
Yazoo.
odsuwam się trochę, żeby tego nie słyszeć.
<laughs> Bimbus.
Więc sorry wielkie. Aha, wiem dlaczego.
One.
Świadome śnienie przez najbliższe dwie godziny. Bo co z tego, że mam kolczyki z charyzmą, jak mi się
Uh-huh.
Babu Morbi.
odpaliło inspirację.
Shelby.
<gasps> Sprzedaliśmy coś.
Yibs.
Za cztery tysiące sześćset dwadzieścia. Nie wiem co, ale sprzedaliśmy. Jej. Mamy pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt pięć simoleonów.
Jessamy Lananga.
Czyli nawet jeżeli zapłacę bieżące i zaległe rachunki, to nadal będę miał cztery tysiące na plusie, czyli generalnie bez problemu zrobię te cztery itemy, które, które mam zrobić.
Chamagra.
Uh, Zompitar.
O, proszę, kolejny, kolejny pan, zachwalaj towar. I kolejny ktoś, zachwalaj towar.
Washubasa. Webco.
Piękny, piękny warkocz, naprawdę, proszę pana, piękny warkocz, stylówka fajna,
Alfonsa. Mipwim Rimple. Vakoya
Glorvus Faloni.
utrzymana w latach takich, powiedzmy, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, gorączka sobotniej nocy.
Dasik. Remayu. Caribou.
E, więc i ten beżyk, beż i odcienie kawy z mlekiem naprawdę do pana pasują, naprawdę, naprawdę, naprawdę.
Lamisi. Rabbit, huh? China Bidge. Olawate.
True story bro.
Yanshi.
Świetnie, świetnie.
Grifna.
Co ci brakuje, moja Simko?
Pomeroy.
Simko, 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 co, co ci brakuje, Doroto?
Arnarb Zerza. Bossanoy Valpim.
Głodna jesteś, wytrzymasz, jeszcze chwilę wytrzymasz, sprzedaż się zaraz skończy.
Wadissa.
Umbita.
Kadal.
Pójdziemy coś przegryźć na szybciora.
Sarava. Renglar.
Zabawne powitanie.
Mulbarish Renoba.
Nie rób zabawnych powitań, tylko ty masz
Oh.
Uh-huh.
zachwalać
Ashlam
Bobao Sophie.
towar.
Brenable.
Pippo Zazu.
Rozpocznij sprzedaż. Zachwalaj towar. Zachwalaj towar. Miałaś zjeść, ale jedzenie jest dla słabych.
Mayu.
E, zachwalaj towar. Ciekawe, czy nasz przyjazny kotek...
Yeah.
Zachwalaj towar.
I.
Ciekawe, czy nasz przyjazny kotek się pojawi. E, bo to by było...
Dilshaba.
O, i piąty poziom charyzmy.
Dasik.
Bo jest, mamy mały domek, więc...
Remayu.
A ty gdzie idziesz? Gdzie pani idzie?
Oh, Molobai.
Gdzie pani idzie? Przepraszam panią bardzo. Czy to jest prywatna parcela? Czy ty się ze wszystkimi zaprzy...
Enloy?
No tak, bo jest charyzmatyczna.
Lava?
No tak, więc będzie się zaprzyjaźniać ze wszystkimi. Więc wszyscy jej teraz będą łazić po domu.
Ah, Yanabi.
Ech, fantastycznie. Tak, z automatu, z automatu się przyjaźnie wita.
Oh, Yadabu. Swobithinarva.
Dasik.
Sycophus.
O mamo.
Grafsig Morbin Found.
Remayu.
Zachwalaj.
Caribou.
Rebalfa Clebin.
Zachwalaj. Oj, nowy poziom charyzmy, bo tłum ludzi się pojawił, bo mamy małe lokum. Wbrew pozorom ten domek ma sześćdziesiąt cztery kratki, czyli generalnie wszystkie, wszystkie umiejętności rosną znacznie, znacznie szybciej, więc charyzma też nam...
Remayu.
Aha, poza tym mamy kolczyki, które pomagają nam w rośnięciu charyzmy, więc yy, podwójny
Yeah.
Yanshi.
bonus.
Remayu.
Huh?
No słuchajcie, ludki, stoję tutaj na
Orbit.
Romes.
tym
Dabidu.
Ah, so
chłodzie, bo jest
Nice
so.
chłodno, od pięciu godzin i sprzedałem jedną rzecz, którą nawet nie wiem, ale to chyba
Uma. Axawa. Kiba Glosh. Uh-huh. Waboose.
Teebs.
były, chyba był któryś naszyjnik.
Dasik.
Shekinah's Nabi Rabasa.
Więc przepraszam bardzo, ale mógłby
Remayu.
Yatsa.
ktoś się zlitować nad biedną wiedźmą i,
Phantom. Phantom. Uh-huh.
Saquinario Tenaniwa, huh?
i, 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 i że tak powiem,
Yibs. Wobi. Oh, Libankusha.
Ech, mam ochotę zmniejszyć ceny, ale z drugiej strony to nie będzie dobry zysk z tego, więc...
Uh-huh.
Więc będziemy po prostu wszystkim nie, sobie samej nie będę zachwalać. Czego chcesz? Szybkie pytanie, a ja... Tak, warto spróbować. Jeżeli się uda, to... Jeżeli się uda, to moja zasługa, jeżeli się nie uda, to jego wina. E... Mówię jak taka koleżanka z filmów młodzieżowych o szkole. Tak, jeżeli się uda, to moja zasługa, jeżeli nie, to jego wina. To wina tej drugiej strony, z nami jest wszystko w porządku. Okej. O, kolejna rzecz poszła za pięć tysięcy pięćset dwadzieścia cztery, czyli mam już dziesięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt dziewięć. Jak sobie przypomnę, ile było kombinowania, żeby kupić konia w poprzedniej części rozgrywki, czyli wtedy, kiedy graliśmy mamą Dorotki, to tak. Pamiętam, że jak kupiliśmy pierwszego konia... O, i kolejna rzecz poszła za prawie siedem tysiaków. E, dobra, dokończmy tą sprzedaż do końca, później zajmiemy się innymi rzeczami, typu jedzenie. Typu jedzenie. A ja powinienem mieć jakieś jabłka jeszcze z farmy mojej mamusi. E, z farmy mojej mamusi powinienem mieć jeszcze jabłuszka, więc e, powinienem móc spróbować zrobić e, spróbować zrobić e, eliksir. Tylko muszę się chyba najpierw nauczyć go robić. Tak, ale to jest jeden z pierwszych eliksirów, który robi się w czasie eksperymentowania, więc e, nie powinno być aż tak dużego problemu. Czego chcesz, Dominika? Nie uwierzysz, ale Nino ból jest przeuroczy. Ale czy myśmy cię nie zeswatali z kimś zupełnie innym? Jeśli dobrze pamiętam, ten ktoś się nazywał zupełnie inaczej. Ale dobra. Nie widzę problemu. Żyj pełnią życia, żyj pełną piersią. Słuchaj, jeżeli nie kupujesz, to spadaj. Zachwalaj towar. Więcej opcji, przyjazne, przyjazne, więcej opcji, wyślij do domu. Jeżeli nie kupujesz, to spadaj. Eee... No dobra, czyli generalnie zyskaliśmy siedemnaście tysięcy sto jak na razie przez dwie sprzedaże garażowe. Okej. I kolejni ludzie przychodzą, więc nieźle. Zachwalaj towar. Sofia Bjergsen, proszę, zapraszam, zachwalaj towar. Nie, nie będę ci kokietował.
Bosa Shune.
Czy kokietowała? A, bo mi się jeszcze włączyła pewność siebie, więc generalnie charyzma będzie mi strzelała w górę po prostu jak rakieta.
Cranky Hisma.
Bo kolczyki, bo kolczyki się odpaliły, więc jest świetnie.
Adunda.
Jest świetnie. Więc e, jak... No w sumie zaraz zakończymy. No dobrze, czyli generalnie jest pełen sukces. Powiem tak, pełen sukces, więc generalnie przez najbliższy tydzień będziemy mogli spędzić na próbie zaprzyjaźnienia się z kotem i na y, zrobieniu biżuterii, więc myślę, że to całkiem niezły plan na dzisiejszą rozgrywkę. O, i kolejna rzecz za trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt dwa poszła. Czyli generalnie jesteśmy dwadzieścia tysięcy pięćset na plusie.
Baby Buli Galan.
Fantastycznie.
Ravenina.
Wabarani Banu.
Eee, wyczyść
Swafa.
Kandolzu
stoisko.
Sum.
Wyproś gości.
Mankel Mifla.
Wyślij do domu.
Beckenosh.
Oh, Valsopi.
Gości.
Nervena Kabul.
Wyś, wyproś
Pippa Gazoo. Niba Kabij.
Wanka Kor Cool.
yy, kupujących.
Olawate.
Bo część kupujących postanowiła wleźć do mnie do domu.
Ah, Bergaba.
Więcej opcji zabawne, romantyczne. Nawet się nie przywitaliśmy, więc nie możemy wysłać. To jest w sumie głupie, że jeżeli się z kimś nie, przy, nie przywitasz, to nie możesz go wyprosić. Wyślij do domu.
Siba.
O, a ten co tam robił? Pewnie korzystał z mojej toalety. E? Dlaczego on tak biegnie? Przestraszył się czegoś? Co było w mojej toalecie, co go tak przestraszyło? Nie, wygląda na czystą. Wygląda! A może naprawdę jest pożeraczem jakiejś części ciała, które zwykle umieszcza się w toalecie. Dobrze. Mm, Okej. Dobra, to ja myślę, że posprzątam. O, proszę sam... Matko Święta. Czy naprawdę kocioł czarownicy ze wszystkich rzeczy na świecie, które można ugotować w kościu, kocio, kociole, kot, kotle czarownicy, to chili jest naj, naj, po prostu najgenialniejszą rzeczą, którą można zrobić. Przynajmniej będę miał żarcie na dwanaście dni. Świetnie. Dobra robota, Dorota. Naprawdę dobra robota. Okej, to pani sobie skończy robić chili. Pani sobie skończy robić chili, a my wrócimy, myślę, że na następny dzień. Mamy już następny dzionek i właśnie jesteśmy w trakcie naszych eksperymentów. E, zapłaciłem już rachunki, bo wyłączyli nam światło, więc tak, jednak rachunki w Simsach trzeba płacić.
Ooh.
I nadal mamy prawie dwadzieścia tysięcy.
Oh.
E, nadal mamy Klaudia Rumak, czyli matka.
Uh, uh-huh.
Podobno festiwal... Aha, znowu nas chce wyciągnąć na festiwal. Nie. Nie będziemy się wyciągać na... O! Co tam się stało? Aha, zdobyliśmy... Zdobyliśmy nowy poziom. Turbo doładowanie. A nie powinniśmy dostać jakichś punktów? Ej. Nowicjuszka. Bez punktów? Bo nieładnie.
Abner.
Bardzo nieładnie. No trudno. O! Zabutelkowano. Co się udało zrobić? Eliksir przychylności losu. Na tym mi nie zależało. Na tym mi nie zależało.
Uh, uh-huh.
Eliksir pozwalający na, zna- na znajdowanie pomocnych obiektów podczas wykonywania codziennych zajęć. Czyli generalnie można znajdywać części, pieniążki i inne tego typu rzeczy.
Oh, <laughs> oh, Pepper.
Nie pamiętam, jak się robi ten eliksir, ale...
Uh, oh, Omza.
Ale... Otwórz księgę zaklęć. E, nie pamiętam, eliksir wielkich... Nie, to jest najpro... jeden z prostszych eliksirów. Czyli eliksir wielkich potrzeb powinien się na samym początku być odkryty, więc być może to będzie drugi eliksir, który uda nam się złapać.
Nie udało się? Nie udało się. Trudno. Yy, tak przy okazji. Żywimy się chili, ponieważ udało nam się, udało nam się to chili. Czy ty zauważyłaś te brudne naczynia z drugiej strony działki? Naprawdę? Kobieto. Dobra. Mm, nawozić nic nie muszę tu robić. Wykop roślinę nic nie muszę robić. Dobra, czyli jesteśmy szczęśliwi. Czyli możemy poodkurzać do perfekcji, bo to nam da skupienie na parę godzin. A jak będziemy skupieni na parę godzin, to będziemy mogli... Świetnie. To będziemy mogli... Yy... Aha. Muszę najpierw opróżnić stół. Dobra, bo zrobiłem jedną rzecz wieczorem. Zaprojektuj, wybierz projekt. Zrobiłem pierścionek, to teraz zrobimy naszyjnik wśród gwiazd z bekonitu, bo to jest jedyny metal, który mam. I bo alabastru. Gagat zostawiam, bo gagat jest potrzebny do przywołania mrocznego kocia-, koć-, kociarza. My będziemy mrocznym kociarzem. E, mrocznego kociarza na sam koniec aspiracji, więc on musi zostać na sam koniec. E, więc tak, e, i brakuje mi teraz, jak zrobię tą jedną sztukę, to zostaną mi dwie. Więc tylko czekać, aż kryształowe drzewo się wykluje, znaczy urośnie. O proszę, i jeszcze za bycie perfekcjonistą dostałem nastrójnik. Cudownie, jakość wspaniała. Fantastycznie. Pójdziecie do ładowania za moment. Myśl o członku rodziny. No tak, myśl o członku rodziny, który nie żyje. <clears throat> Bo z technicznego punktu widzenia Klaudia nie żyje. Nawet nie z technicznego, po prostu nie żyje. I ją przywróciliśmy. Dobrze. Czy ty jesteś? Nie, nie jesteś. No to co? Podkurzaj znowu do perfekcji. Nawet jeżeli miałabyś wy, wyczochrać dziurę w podłodze, to będziesz odkurzać. Ponieważ odkurzanie jest mi potrzebne. Powinna dostać nastrójnik wynikający z tego, że jest geniuszem. Yy, dobra, kolczyki, żeglując przez gwiazd z bekonitu i co mi tam jeszcze zostało? Alabastru mam dużo, ale błyskolit. O proszę, błyskolit, bo to zwiększa szanse na bliźniaki i trojaczki. E, to sobie nawet chyba zostawię te kolczyki. Chociaż nie, bo... Yy... Ej! Rodzina nie przestrzega lokalnych planów działania, mania przetwarzania. Przecież wytwarzam! Wytwarzam, cały czas wytwarzam, więc jak rodzina nie spełnia wymogów planu działania, to te plany działania, cudowne, wspaniałe plany działania, które jakoś działają i są planami, i są planami do działania. Dobra, idź zjedz. Idź. Ona jest co chwila głodna.
Z jakiego powodu ty jesteś co chwila głodna? Czyżby <gasps> wskoczyło skupienie? Jej, przez sześć godzin, czyli zrobię ten kawałek aspiracji yy, i w sumie już będzie taka godzina, żeby położyć ją spać. I zrobimy pauzę z wizji i wrócimy i zajmiemy się przyjaźnią z kotem. Tak. I to jest dobry pomysł. Tak, dobra, czyli mm, yy, robimy ostatni etap aspiracji, to znaczy ostatni, ostatnie zadanie z tego etapu aspiracji i będziemy mogli iść spać, czyli my wracamy za chwilkę. Jesteśmy z powrotem i próbujemy się zaprzyjaźnić z kotem, którego powiadomiliśmy o tym, że chcemy się z nim widzieć przy pomocy telefonu, ponieważ koty jako istoty nieposiadające przeciwstawnego kciuka bez problemu posługują się, posługują się takimi urządzeniami. Oczywiście kot jak to kot, pierwsze co zrobił, to yy, wysłał się do kuwety, yy, więc yy, będziemy go przekupywać żarciem, ponieważ jest to kot żarłok, więc yy, tak, więc to będzie najprostsze.
Splora. Maybe.
Co się dzieje?
Bonkaro.
Nic mnie nie trzyma.
Ah, Pippermoy.
Styl życia, szczęśliwość singielki. Tak, ponieważ nasza pani będzie singielką i myślę, że jak już zrobimy całą aspirację dotyczącą kryształów, a to wszystko zależy od tego tutaj obiektu, czyli drzewa, które na, za wszelką cenę nie chce urosnąć, to myślę, że będziemy mogli e, zająć się e, dziedzicem tej jakże wspaniałej rodziny, czyli e, kolejnym dzieckiem nauki, ponieważ Dorotka jest dzieckiem nauki swojej matki, więc jakby nie uważam, żeby...
Huh? No. Ah, uh, Nusha Markle. Ah, Pippermoy. Oh, Angoya. Oh.
O! Dorota i pani się przyjaźnią.
Habra.
Spróbujemy cię wyszczotkować. Yy, Wyślij do domu. Nie, Rami nie ma domu.
Oh. <laughs> Ibafa.
Poproś o piosenkę, bo jest wokalna.
<laughs> Uh?
Trochę śmierdzimy, ale lokalny plan działania wyłączył nam wodę. Więc tak, pogłaszcz.
Oh, Angoya.
Dobrze, że jesteśmy charyzmatyczni.
Oh.
Jesteśmy nieszczęśliwi, ale charyzmatyczni. Przytul. Podnosić nie będziemy, bo umówmy się, kot raczej opieka nad zwierzakiem, zawołaj, podnieś. Nie.
Yeah, Dumpsa. Sloofa Sarzo.
No, tak. Pięknie. Czy my już jesteśmy na tyle friendsikami, żeby...
Oh, <laughs> Plus. <laughs>
Przyjaciółka. Zablokuj kamery, skup widok, otwórz profil, podróżuj. Ja chcę cię przygarnąć. Czy ja, ja cię mogę przygarnąć? Hmm. Poznaj, pogłasz, podnieść. Włącz do rodziny. Więcej opcji? Wyszczotkuj, rozpieszczaj na kanapie. Dobra, porozpieszczam cię na kanapie.
Yeah.
Nie wiem, czy ja mam kanapę.
Ooh, Chirino.
Mam kanapę?
Name.
Mam kanapę.
Aw.
Mam kanapę, to...
New.
To będę mógł cię rozpieszczać na kanapie.
Masakra, żeby prawdziwe koty były tak szczęśliwe, jak się je szczotkuje. Nasze koty generalnie zamieniają się w kocich wojowników w takiej sytuacji. I to takich kocich wojowników plujących, syczących i drapiących.
Chimagra Gorsoy. <laughs>
<sighs> Rozmawiaj.
Gungane Barovi.
Dam ci jeszcze jeden przysmak. Eliksir przyjaźni bym ci dał.
Oh, Yumbala. Oh.
Przytul. No. Pięknie. Aha. Chciała się przytulić na kanapie, ale nie wyszło. Dobra, spoko. Spoko.
Skiba.
Nafutrujemy kota przysmakami.
Vimpa Gloosh.
To może się uda go przyłączyć do rodzinki.
Oh, <laughs> Polyphony Bahana.
Pochwal, poznaj. No już bardziej jej nie poznam. Znam wszystkie chyba jej cechy. Broń za terytorium, miałkliwa i żarłok. Czy system dystrybucji, simowy, czy simowy system dystrybucji kotów mógłby zadziałać?
Ooh, ooh, oh, bored. Ah, Imbo Bange.
Nie może zadziałać. Dobra, jesteśmy głodni. Dlaczego to jest brudne? Aha, bo to jest. No to się tego pozbędziemy. Nie pozbędziemy się. Bo Bibi move object. Dobra, wysikani, wysikani, ale woda, wody nie spuszczę. Dobra, kot niech siedzi na kontuarze, albo właściwie na lodówce. Niech sobie siedzi na lodówce.
Oh, Dravoy Plus.
Nawet niech powisi sobie na lodówce, a my spróbujemy może mm, zrobić eliksir wielkich potrzeb. Do tego muszę jeszcze trochę poeksperymentować. Myślę, że szybciej nabiję poziom niż zrobię eliksir wielkich potrzeb, ale nadzieja. Nadzieja jest i nadzieja działa.
Oh,
Dobrze, że nie można umrzeć z własnego brudu. Ale mam nadzieję, że uda mi się zrobić ten eliksir. Jeżeli uda mi się zrobić ten eliksir, to przynajmniej nie będzie mi straszny brak wody.
Omza. Oh, Omza.
Eks- Dobrze, pani sobie eksperymentuje. Aha, pani się znudziły eksperymenty. Świetnie. Eksperymenty wcale nie są nudne. Jesteś geniuszem. Eksperymenty nie powinny być nudne. Ech, dobra. Higiena to w ogóle umarła. Jeszcze muszę czekać cztery godziny. cztery godziny aż... Yy, co ty robisz? Aha, podbawisz się. Będę musiał czekać cztery godziny, aż yy, włączą z powrotem wodę.
Huh? Oh.
Co jest straszne.
Mm.
A kot już nas nie chce znać. Koty mają generalnie bardzo dobry węch, więc nic dziwnego, że kot nie chciał się z nami zaprzyjaźnić, no bo sorry, laska, śmierdzisz. Zmywać nie mogę, umyć się nie mogę, nic nie mogę zrobić. Włączcie tą wodę. Włączcie tą wodę, bo nie mogę zrobić połowy rzeczy, bo pani jest nieszczęśliwa. Eksperymentuj. Masz mi zrobić eliksir wielkich potrzeb. Nie wiem, jak to zrobisz, masz to zrobić. Zero presji.
Abna Uh.
No, no, no.
Ah.
Trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki.
Ah.
Na pewno tym razem się uda.
Um.
Albo i nie. Albo wybuchnie nam w twarz i będziemy mieli klątwę brzydoty na sobie.
Ah.
No.
Hmm?
Jest! Mamy eliksir wielkich potrzeb. Uuu, cudownie. Wypij. Co prawda nie będziesz już mogła spać przez to, bo on też pozbawia Sima snu.
Ugh. Ugh.
No cóż.
Mesoplim.
No.
Oh, Dolphus.
Zadziałało?
Mm-hmm.
Zadziałało. No i jesteśmy piękni, czyści, najedzeni. Powinniśmy być również wysikani. Wszystko nam zjechało do połowy. Okej.
Uh.
Czyli nie działa tak jak normalnie, tylko trochę inaczej?
Ooh, menu.
Chyba że był go za złej jakości. Bo powinien wypełnić paski do, do fulla, ale widzę, że tego nie zrobił.
Uh, oh, Chorg.
No trudno.
Chorg.
No trudno. Pytanie, czy zostały nam jabłka? Nie, nie zostały nam jabłka, czyli trzeba będzie kupić albo wyhodować. Podobno pracujesz nad swoimi zdolnościami. W sumie tak, w sumie okej. Jesteśmy naładowani. Zostaliśmy zaproszeni na, yy, na... Jak to się nazywa? Wyp- wypadło mi słowo. Na pojedynek. Albo w sumie na wspólne ćwiczenie. No dobrze, to idziemy grupą. Do, poszliśmy do krainy magii. Co my teraz tu robimy? Udaj się na pojedynek. No dobra, tylko chcę ci powiedzieć, że jestem młodą czarownicą i generalnie nie umiem w spele i magię i inne tego typu rzeczy, więc yy, bądź delikatny. To jest przyjacielski pojedynek, mam nadzieję.
Boyo.
Magiczny pojedynek, po prostu. Będziemy się magicznie bić.
Ripicchio!
O mój Boże. O mój Boże. Dobra, jedno, jeden do zera na razie. To jest chyba do dwóch. Do dwóch strzałów. No i to będzie się stać tak teraz na... Dobra, odbiliśmy.
Loki Zor. Scuba!
I przegraliśmy. No trudno.
Huh? Oh, ah, ah! Ah.
Ach, przegraliśmy.
Una.
Czy moja duma to wytrzyma? Nie, moje sikanie tego nie wytrzyma. Uwielbiam grać w gry wideo. To był magiczny pojedynek, a ty uwielbiasz gry... A ty... Serio? Kobieto. Dobra, jak tu jesteśmy, jak tu jesteśmy, to możemy udać się od razu do Alei Magów. Możemy się od razu udać do Alei Magów. To jest chyba portal do Alei Magów. I sprawdzić, czy mają kryształy i metale. Bo to jest nam potrzebne. Zazwyczaj mają kryształy i metale.
Masakra. Eee, teleportacja jest na wyższym poziomie. Naprawdę. Powiem tak, uważam osobiście, że y, wampir i czarodziej, czy tam spellcaster, jest straszliwie, mm, jest straszliwie, jakbyś nie używała telefonu, byłoby szybciej. Jest straszliwie e, overpowerowaną e, rasą, czy e, stanem życia, z tego względu, że mają teleportację, więc generalnie to łażenie, bo chce się siku i łażenie zajmuje cztery godziny dłużej. Aha, chce się siku. Fantastycznie. Czyli zanim ona tam dojdzie, to się zsika. Cudownie. No dobra. Czyli y, myślę, że zakupy zrobię już na offie. I myślę, że na dzisiaj możemy zakończyć, bo właściwie chciałem zrobić zakupy i wrócić do domu i zakończyć, więc i tak trzeba będzie zakończyć, bo zanim pani dodrepcze, to myślę, że minie sporo realnych godzin. Tak. Yy, I mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku przy przycisku subskrypcja, żeby być na bieżąco ze wszystkimi treściami, które pojawiają się na kanale. Z naszej, czyli z mojej i Doroty strony dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło i pa pa!